Ten materiał w sumie będzie bardzo fajnie komponował się z treścią z poprzedniego odcinka. Chodzi o pogadankę. Jeżeli nie oglądaliście, zapraszam Was bardzo serdecznie, bo będą oczywiście nawiązania. A dziś porozmawiamy sobie tradycyjnie o czymś, co wychodzi co rok i tradycyjnie robię na ten temat pogadankę. I raz jeszcze sobie oczywiście na ten temat pogadamy, a chodzi o nowego mounta, który dostał się do gry, można by tak powiedzieć. No i jest on w ramach nowego chińskiego roku. Chodzi o rok szczura. No i w sumie Blizzard kapitalizuje już od jakiegoś czasu rynek azjatycki w postaci tego, że po prostu w związku z tymi rokami, latami, bardziej trzeba byłoby powiedzieć, mieliśmy już oczywiście rok psa, mieliśmy tego Shuzena, mieliśmy rok świni, był ten Horgus, teraz mamy rok szczura, no i mamy teraz pana Piszczka, tak jak to jest nazwane w polskiej wersji, i został on dodany, no, że tak to powiem, idealnie, zaraz chwileczkę po wypuszczeniu patcha 8.3. Można by powiedzieć, że jest to idealna okazja. Ja dzisiaj zamierzam, znaczy nie zamierzam się oczywiście tutaj wypowiadać na temat ciągot Blizzarda w stronę azjatyckiego rynku. Powiem tylko tyle, że ten azjatycki rynek jest bardzo duży i nie dziwię się, że Blizzard chce go kapitalizować. Zresztą bardzo dużo firm ostatnimi czasy próbuje podbić właśnie tamten rynek, zdobyć tamte chińskie słodkie pieniądze. No, to się wiąże z różnymi konsekwencjami. Ja już na ten temat parę razy już się wypowiadałem, więc zostawmy to. Bardziej porozmawiamy o praktykach oraz o konsekwencjach tego mounta. No i przy okazji, jeżeli ktoś chciałby sobie gdzieś tutaj sprawić takiego mounta, czy też po prostu kupić abonament w ramach tego mounta, to też to będzie taka malutka przestroga, warto się zastanowić. Po pierwsze, oczyszczę siebie z zarzutów. Ja dostałem tego mounta za darmo, dostałem go w ramach tego, że już po prostu mam wykupioną subskrypcję, dlatego że u mnie subskrypcja jest praktycznie cały czas odnawiana. Dlatego też skorzystałem po prostu z tego modelu, który odnawia mi subskrypcję co 6 miesięcy. Stąd też jako, że miałem te 6 miesięcy, to gdy wyszedł ten mount, nie dostałem tego, już miałem dzisiaj pisać do supportu, ale zalogowałem się dzisiaj do gry i już tego mounta dostałem, więc w zasadzie można by powiedzieć, że w innym wypadku bym go po prostu nie dostał. Ja i tak będę grał, ja i tak gdzieś tutaj będę, jakby to było zupełnie inaczej. Ja nie kupiłem tego abonamentu po to, żeby tego mounta dostać, tylko po prostu taki model mam. Jest World of Warcraft poniekąd też jest, można by powiedzieć, troszkę moją pracą, więc po prostu czuję się zobowiązany, żeby tą subskrypcję mieć w mniejszych pieniądzach. Więc po pierwsze, jeżeli chodzi o tego mounta, jeżeli chcecie go kupić, to możecie go dostać na parę sposobów. Po pierwsze, właśnie tak jak ja mówiłem, czyli mieć po prostu 6 miesięcy subskrypcji wykupione i dostaniecie tego mounta. Możecie dzisiaj wykupić te 6 miesięcy suba, ewentualnie możecie właśnie zrobić to na takiej zasadzie, że już macie te 6 miesięcy suba wykupione i wtedy go dostajecie za darmo. Drugim sposobem jest po prostu kupienie go za 25 euro, jeżeli ktoś nie chce wiązać się tutaj specjalnie właśnie z Blizzardem na dłuższy okres, właśnie tutaj chodzi o te 6 miesięcy, no i to jest taki idealny sposób i powiem wam tak, jeżeli chcecie tego mounta, a czujecie, że nie będziecie grali, to teoretycznie opłaca się to nieco bardziej z jednej strony, No i właśnie, przejdźmy do tego, dlaczego ten mount pojawia się akurat dokładnie teraz na patch 8.3. No, patch 8.3, nowy content, nowe rzeczy, ostatni patch, dużo osób deklarowało się, że wróci sobie na ten patch i dużo osób ma coś takiego, że po prostu jak jest nowy patch, to sobie przychodzą, gdzieś tam grają. Więc jest to powiedzmy idealny okres, żeby wprowadzić takiego mounta, dlatego że potencjalnie dużo osób może na przykład spodobać się content, albo po prostu przy okazji, jak już są na fali, że już wykupili ten abonament, to równie dobrze mogą sobie gdzieś tam to dokupić, no i tego mounta sobie zgarnąć. Natomiast powiem szczerze, że z jednej strony na pewno pojawi się dużo osób, które ma takie, o, to jest fajny mount i nie kwestionuję tego. Może jest fajny, komu się podoba, temu się podoba. I ktoś może powiedzieć, a o co ci chodzi, przecież go dostajesz za darmo. No nie do końca dostajesz go za darmo, można by tak powiedzieć. W obu przypadkach płacenia 25 euro oraz opłacaniu naszego abonamentu również, no to nie jest za darmo, to zawsze ma jakiś swój cel. Dokładanie tego mounta w tym momencie do abonamentu 6-miesięcznego jest ewidentną taką próbą zachęcenia nas, graczy, do tego, żeby po prostu zadeklarować się i już zapłacić Blizzardowi za te 6 miesięcy do przodu. No i przy okazji tego patcha może być to taki troszeczkę taki chwyt, można by powiedzieć, dlatego że dużo osób przyjdzie, spodoba im się content, będą grali po prostu przez następny czas i po prostu stwierdzą sobie, a dobra, skoro i tak będę grał, no to sobie kupię tego suba. A prawda jest taka, że też trzeba spojrzeć w oczy patchowi 8.3. Mówiłem o tym już właśnie w tym poprzednim odcinku, że no w sumie nie bezpośrednio się tam odezwałem, natomiast kontentu na patch 8.3 nie ma na tyle, żeby grać w niego przez pół roku, nie będąc jakimś tam super hardkorowym Mythic Raiderem. Jeżeli jesteś super hardkorowym Mythic Raiderem, jakiś tam Mythic Pluser pushem, to spoko, jak najbardziej dla was jest content, spoko, nie ma problemu. Jest dużo ludzi, którzy wyjeżdża z tekstem najpierw skończ kurde Mythic debilu, to później pogadamy. Okej, rozumiem, nie zrobiłem całego kontentu, natomiast prawda jest taka, że mityczny content oraz content z Mythic Plusami powyżej dziesiątki, no to już jest tak naprawdę śladowy ilość community. Większość ludzi i tak, i tak z tego nie będzie korzystać, zadowolą się Mythic Plus 10, zadowolą się heroikiem zrobionym i to tyle. Dużo osób nie ma jakiejś takiej ambicji i do dziś dzień, jeżeli popatrzymy sobie na statystyki, no to są to naprawdę procentowe sprawy, no i można powiedzieć, że dopiero ci gracze ukończyli grę i grają w pełni w grę. Natomiast trzeba zwrócić uwagę oczywiście na graczy casualowych, których jest zdecydowana większość, na graczy semi-casualowych, którzy gdzieś tam grają na nieco może wyższym poziomie też przy okazji. No tutaj pod względem kontentu takiego, który znajduje się powiedzmy w krainach, tam robienie tych inwazji i tego typu rzeczy, no to myślę, że starczy to na miesiąc, 2 miesiące góra.
Następnie, gdy sobie doliczymy jeszcze rajdy, no to powiem szczerze, że kontentu jest na tak 3-4 miesiące, myślę, że tak można by powiedzieć, że to tak rozłożyć. Natomiast nadal gdzieś tutaj pojawiają się te 3 albo 2 miesiące takiej troszkę posuchy. No i dołóżmy tutaj wiadomość o tym, że nie będzie patcha 8.3.5. No i w tym momencie rysuje nam się taki obraz, że tak naprawdę na fali tego zakupu możemy wpakować się w sytuację, w której zapłacimy za parę miesięcy, w których nie będziemy grali, bo po prostu gra nam się znudzi. Stąd też ten film nie jest takim, wiecie, gdzieś tam najazdem, tylko bardziej, żeby zorientować się w swojej sytuacji, aby nie wydać pieniądze na marne. Mam wielu znajomych i w tym też ja miałem parę takich sytuacji, jak w przypadku tego statku, gdzie był ten Dreadwake, coś tam, ten taki statek, który również był w abonamencie 6-miesięcznym. No i mam wielu znajomych, ja też tam parę miesięcy straciłem na tym, którzy kupili po prostu to, myśląc, że będą grali, pograli 2 miesiące, no tak powiedzmy 3, tak 2 z haczykiem 3 i tak naprawdę 3 miesiące im po prostu poszło w tyłek. Więc zapłacili za więcej niż normalnie grali, dlatego że po prostu, wiecie, no gra nie okazała się aż tak angażująca, albo po prostu jakoś nie mieli gdzieś tam czasu. No i sami przyznają, że po prostu troszeczkę za bardzo się zajarali, kupili, nie przemyśleli tego. No i w zasadzie gdyby sobie tak pomyśleć, no to lepiej byłoby zapłacić za te 2 miesiące czy za 3 miesiące plus kupić sobie tego mounta, niż wydawać, no chociaż to tam jakaś tam matematyka, wiecie o co chodzi, po prostu kupowanie na nadmiar. No i zobaczcie, że bardzo często te mounty pojawiają się w momencie, kiedy Blizzard mniej więcej przewiduje tak zwany content drought, czyli nie będzie dużo contentu, stąd też warto byłoby zobowiązać graczy, żeby ci nie odeszli, albo przynajmniej ich pieniądze nie odeszły na ten okres, bo po prostu nie będzie planowane nic więcej, tak? Więc mieliśmy tutaj wprowadzenie tego statku, tam też był taki mniej więcej content drought, więc wprowadzili sobie, że w innym wypadku ludzie by po prostu odeszli, nie grali, nie płacili, a tak to po prostu mają tą subskrypcję, nie grają, Blizzarda to nie obchodzi, dostali pieniądze, dostali pieniądze, całkiem spoko. Jest to taka praktyka, która z jednej strony może być fajna, ale wszystko pamiętajcie, że ma dwie strony. Z jednej strony niektórzy mogą na tym skorzystać, bo abonament jest tańszy i dostaną mounta, bo będą grali, fajnie, dla takich osób zajebiście. Natomiast myślę, że zdecydowana większość, ale to tylko to, co mi się wydaje, że zdecydowana większość osób, która kupuje te abonamenty, nie wykorzystuje ich w pełni. To tyle na razie, jeżeli chodzi o abonament, a jeżeli chodzi o kupowanie samego tego mounta za 25 euro, no to raz jeszcze w kieszenie nie będę wam zaglądał, proszę bardzo, chcecie kupić sobie go, to kupujcie. Jest jeszcze opcja kupienia za gold, no i tutaj będziemy musieli kupić bodajże 2 tokeny, żeby go dostać, dlatego że on kosztuje 25 euro. Jak kupujemy token, to możemy go przekonwertować na naszym koncie na 13 euro, więc w tym momencie potrzebujemy 2 tokeny i wtedy jakby dostajemy 26 euro, możemy właśnie wtedy kupić sobie tego mounta za darmo. I tutaj ja raz jeszcze chciałem tutaj przypomnieć, że nie, to nie jest za darmo. Może się wydawać, że za darmo, bo ty nic nie zapłaciłeś, ale tak naprawdę gdzieś te pieniądze do Blizzarda jednak trafiły. Na to też trzeba zwrócić uwagę.
Co do samych mountów, no to już wielokrotnie się wypowiadałem, że nie jestem fanem tego, że w grze, w której płacimy za abonament, płacimy za dodatki i te właśnie no coś, co jakby powinno być samowystarczalne, pojawia się jeszcze dodatkowo sklepik, który gdzieś tutaj monetyzuje to. Ja jestem zdecydowanie zdania, że jakby wprowadzanie mountów do sklepu jest po prostu drogą na skróty, żeby zdobyć jak najwięcej pieniędzy, żeby skapitalizować jeszcze więcej, znaczy wiecie, no gdzieś tutaj dostać jeszcze więcej kasy, a przy okazji po prostu powiedzmy nadrobić jakieś straty ewentualne. Tutaj przykładów można dawać dużo, od chociażby Warlords of Draenor, który był dodatkiem absolutnie porzuconym, no i Warlords of Draenor, który miał najmniej kontentu ze wszystkich, miał bardzo pocięty content, nierówny, niefajny content, no po prostu dodatek tragedia. Dziwnym trafem pojawiło się praktycznie najwięcej mountów, które były właśnie w sklepiku i to nieprzypadkowo. No i one są po prostu po to, żeby jak najbardziej odbić się tutaj na tych stratach, które poniosą. Więc innymi słowy, Blizzard nie jest zobligowany do tego, żeby tworzyć lepszy content, który będzie trzymał graczy, dlatego że ma opcję zmonetyzowania tych strat, które byłyby spowodowane, albo które są spowodowane, właśnie takim mountem i monetyzując już istniejący fanbase ludzi, którzy po prostu sobie siedzą. Więc to jest coś, na co na pewno trzeba zwrócić uwagę, dlatego że te mounty to nie jest taka prosta sprawa, że a, wykupuję, o co chodzi, Blizzard chce zarobić, spoko. No, natomiast mimo wszystko odbija się to też na nas, dlatego że no jednak, tak jak wam mówiłem, jest duża szansa, że Blizzard może potraktować dany patch albo dane jakieś rzeczy właśnie tak bardziej łagodnie, na zasadzie, że ej, nie musimy się spinać, dlatego że odbijemy sobie to po prostu na mouncie. Brzmi jak jakieś teorie spiskowe, natomiast myślę, że właśnie w ten sposób może to wyglądać, a Warlords of Draenor jest tego idealnym przykładem i myślę, że Warlords of Draenor finansowo nie wyszło aż tak tragicznie. Mamy tu 10 milionów, które dostali na wejście, później mamy jeszcze trochę subskrypcji ludzi, którzy pozostali, później te mounty kapitalizujące, więc nie zdziwiłbym się, jakby Warlords of Draenor zarobił naprawdę fajne pieniądze, mimo tego, że był ogromną porażką i jest ogromną porażką. Więc z tymi mountami to właśnie w ten sposób sytuacja się ma, dlatego zawsze jak widzę ten mount, to mam tak troszkę, co oni chcą sobie odbić. To, że na przykład kontentu nie będzie, więc wiecie, wolałbym tak naprawdę, żeby chociażby nawet jeśli, okej, wolałbym, żeby ten mount był w ramach gry, żeby nie był drogą na skróty, żeby zrobić z nim jakiegoś quest chaina, który nawet będzie dłuższy, czy coś w tym stylu, natomiast wolałbym, żeby właśnie w ten sposób to było zrobione, żeby sama gra oraz ta subskrypcja kompensowała to wszystko, czyli po prostu jest jakiś super quest chain, zajebiste zadanie, fajna kampania, na końcu dostajesz tego mounta i czujesz, że go zdobyłeś, czujesz, że ten miesiąc, który zapłaciłeś właśnie, żeby zagrać sobie w World of Warcraft, był warty właśnie dzięki temu mountowi, którego oni wprowadzili w formie quest chaina, kampanii czy czegokolwiek.
Niż on trafia po prostu, wiecie, drogą na skróty, żeby jak najszybciej zmonetyzować to i tyle. Więc jest to monetyzacja, droga na skróty, zamiast te pieniądze zdobywać właśnie na tym mouncie poprzez sam gameplay oraz tym, żeby gra sama się broniła, po prostu wolą zdobyć te pieniądze już teraz szybko, zmonetyzując to. To tyle, jeśli chodzi o ten segment. Natomiast jeszcze co do segmentu kupowania za golda. Jakby ktoś może powiedzieć, że a ja mam go za darmo, nie, nie masz go za darmo. Masz go za gold, który wyfarmiłeś, czyli de facto za twój czas, który spędziłeś zbierając tego golda. I mogłeś spędzić zbierając tego golda jeden dzień, mogłeś spędzić parę godzin, spoko. Natomiast to już jest jakaś inwestycja czasu, a jak sami dobrze wiemy, czas to pieniądz, czasu nam nikt nie zwróci, więc jakiś tam czas na pewno musicie wydać, żeby zdobyć tego mounta, ale to jest mniejsza. Bardziej chodzi tutaj o to, że żebyś mógł kupić tego mounta, ktoś gdzieś na świecie musi kupić dwa tokeny, więc żebyś ty mógł je po prostu, wiesz, za golda sobie kupić, więc ktoś kupuje dwa tokeny i można by powiedzieć, o fajnie, spoko, że on dostaje golda, ja dostaję mounta, wszystko w porządku. Natomiast pamiętajcie, że Blizzard na tym mouncie nie dostaje wtedy tych 25 euro, dostaje 40 euro. Jeden token kosztuje 20 euro, żeby go, na przykład jakbyście chcieli teraz kupić, kupujecie token za 20 euro, sprzedajecie go za ileś tam golda, tak? Więc wygląda to na takiej zasadzie, że wy wydajecie powiedzmy dwa razy po ile teraz token jest? Dwa razy po 225 tysięcy golda, czyli macie 450 tysięcy golda, wy wydajecie, a ktoś kupuje te dwa tokeny za 40 euro. Blizzard dostaje 40 euro, koleś dostaje 400 ten, więc w zasadzie wygląda na to, że Blizzard po prostu jest takim pośrednikiem, który dodatkowo zgarnia pieniądze i na tym mouncie zarabia jeszcze więcej niż normalnie. Więc można by powiedzieć, każdy wygrywa, wszystko fajnie. Natomiast raz jeszcze przywracam was do tamtego wątku monetyzacji, że o wiele bardziej opłaca się stworzyć takiego mounta i kompensować sobie straty, niż zrobić lepszy content, który będzie się sam bronił. Więc podsumowując mój długi rant, pamiętajcie, żeby gdzieś tam dysponować swoimi pieniędzmi rozważnie, żeby pamiętajcie o tym, że tak naprawdę takie zakupy, które gdzieś tutaj będziecie robić, mają wpływ również na przyszłość naszej gry. I nie są one tak po prostu, wiecie, na pewno nie traktujcie tego, że a kupiłem, no whatever. To ma wpływ, dlatego że Blizzard ma statystyki i jeżeli statystyki się zgadzają, no to oczywiście będą chcieli, żeby te statystyki się jeszcze bardziej zgadzały. Dlatego pamiętajcie, że te firmy, ogromne korporacje nie chcą zarobić dużo. One chcą zarobić wszystkie pieniądze. I to jest właśnie niezdrowe podejście dzisiejszej branży gamingowej, że nie wystarcza im, żeby zarobić dużo. Po prostu oni nie mogą zarobić dużo pieniędzy, muszą zarobić wszystkie pieniądze. Więc taka sytuacja, <laughs> to jest dlatego przestrzegam was po prostu przed tym, żebyście po prostu byli świadomi, jak ta sytuacja wygląda. A podsumowując jeszcze, Pomyślcie, czy na pewno będziecie grali przez te 6 miesięcy. Patch 8.3, już teraz wam z miejsca mówię, nie ma kontentu na tyle, żeby was przytrzymać przy grze w 8.3. No chyba że gracie w klasika, no to w sumie spoko, dostaniecie mounta, idziecie grać w klasika, proszę bardzo. Więc nie jest to żaden hejt na mounta, nie jest to żaden hejt na ludzi, którzy mają tego mounta, nie jest to hejt na jakieś tam mega, wiecie, że Blizzard wstawia w jakieś tam rzeczy, tylko po prostu bardziej takie, żebyśmy byli świadomi tego, gdzie te pieniądze trafiają, jak te pieniądze trafiają, z czym to się wiąże. I tyle. To jest moja pogadanka. Chciałem właśnie na ten temat porozmawiać. Sam tego mounta mam. Mam go w zasadzie z przypadku, bo równie dobrze mógłbym wykupić abonament, pół roku abonamentu w momencie, kiedy nie pojawił się taki mount, więc <laughs> whatever. I to tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten film. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. No i oczywiście zapraszam na kolejne streamy na Facebooku, na Nexos TV. Nexos TV to taka stronka, która wygląda jak Twitch TV. Możecie się nawet zalogować swoim kontem z Twitcha. No i tam jest lepsze doświadczenie, że tak to powiem, streamowe. Dzisiaj jak oglądacie ten film w dniu premiery, to stream będzie o 20. I zresztą na Nexos TV jest plan, będzie taki kalendarz jest. Tam wypisuję, kiedy sobie streamuję, więc zapraszam. Trzymajcie się w takim razie, do zobaczenia. Pa, pa. No i cześć.